Dzieci Słońca to tytuł wystawy zdjęć Tomasza Mateusiaka, którą od piątku jedenastego lutego możemy oglądać w holu kina Jantar.
Dzieci Słońca to są zdjęcia, które zrobiłem przez dwa miesiące na Filipinach. Nie jest to jedna historia, proszę nie traktować tego jako jedna historia, to jest zbiór zdjęć z kilkunastu reportaży, jakie zrobiłem. I przedstawiają życie dzieci właśnie na Filipinach. Pokazują, że potrafią być szczęśliwe, uśmiechać się mimo tego, że są biedne tak naprawdę, ale pokazują też ich prawdziwe życie, takie jak to tam naprawdę wygląda. Mieszkają w slumsach i tak naprawdę czasami nie jedzą tygodniami, więc to też jest pokazane, chociaż nie chciałem pokazać samej takiej biedy. Chciałem pokazać też to, że potrafią być szczęśliwe i jest wiele zdjęć, które pokazują, że się uśmiechają.
Głód, bieda, życie na ulicy i przyjaźni tubylcy. Z tym wszystkim zetknął się na Filipinach Tomasz Mateusiak, który wyjechał tam, by pomagać organizacji charytatywnej. Przez cały swój pobyt relacjonował tamtejsze życie zdjęciami. Zdjęciami pełnymi emocji.
Wyjechałem dzięki mojemu przyjacielowi Michałowi, który pracował tam przez poprzedni rok, jest właśnie tam z tyłu, macha do mnie. E, zaproponował mi wyjazd, e, żebym wspomógł jego projekt dla Fundacji Charytatywnej I C M. E, fotografowałem tam dzieci, które należą do chóru, e, czternaścioro z nich. Mm, no i chciałem pokazać ich portrety, e, co zakończyło się wystawą potem na Filipinach. Pokazywaliśmy ich marzenia, bo projekt to był e, Akodamgon, co znaczy po filipińsku moje marzenie to, i pokazywaliśmy właśnie ich marzenia.
Jak wspomniał autor, być może już wkrótce będziemy mieli okazję zobaczyć kolejny fotoreportaż na wystawie w Ostrołęce.